Słuchajcie, witajcie na Różopolu w Myślęcinku, gdzie rozpoczęły się już dożynki wojewódzkie i powiatowe. Dochodzę do miejsca, gdzie jest robiona grochóweczka. A to wszystko koło gospodyń w Morzewcu. Dziewczyny, co dzisiaj prezentujecie?
Więc tak, goloneczka w kapuście, bigos domowy, coś na słodko, naleśniki z twarogiem, ale także proszę spojrzeć na wszelkiego rodzaju dziewczyn wyroby, i dżemiki, i bigos na wynos, i kiełbasa w słoikach, ale proszę tu robiliśmy dzisiaj na pokaz kiełbasę białą.
Panowie, golonka! Bigos domowy. Biała kiełbasa. A dziewczyny, a co to jest?
To jest swojska kiełbasa, ale taka ze świnki. Też dziewczyny u nas robiły, wędziły.
Czyli tak.
Proszę tutaj o...
Słuchajcie, polecam wszystkim koło gospodyń wiejskich w Morzewcu. Dziewczyny robią rewelacyjne rzeczy. Zapraszajcie je i przyjeżdżajcie, a tu przede wszystkim kupujcie. Pozdrawiam.